Witam serdecznie wszystkie moje kameleony, witam mróweczki. Moi drodzy, zaczął nam się kwiecień. Już o tym mówiliśmy, że mamy zmianę miesiąca. Mam nadzieję, że obserwowaliście bacznie to, co dzieje się na zewnątrz, za oknem. Proszę mi powiedzieć, jaką pogodę mieliśmy w święta, jaką pogodę mamy teraz po świętach, co takiego dziwnego dzieje się na zewnątrz. No właśnie, pamiętacie, jak pani Wam w zeszłym tygodniu mówiła, żebyście zwrócili uwagę na wieczorną pogodę, bo coś ma się ciekawego wydarzyć, takiego nietypowego. Zwrócił to ktoś uwagę, co to było? Tak, to była burza. Pierwsza wiosenna burza, no, która w zasadzie dobrze nam zwiastuje, ponieważ jak tak wstrząśnie ziemią, to powinno nam się zazielenić. Na razie jeszcze tej zieleni na zewnątrz nie widać, ale słuchajcie, z pewnością niebawem zaczną te pączki, które są na drzewach, na krzaczkach, rosnąć i staną się listeczkami, więc czekamy cierpliwie, a póki co mamy na zmianę pogodę ciepłą, czyli letnią, pogodę zimową, czyli śnieg. Widzicie, co nam się wydarzyło. Wczoraj śniegu nie było, dzisiaj rano budzimy się i mamy biało. No i moi drodzy, teraz Pani by Wam chciała wytłumaczyć, dlaczego właśnie na miesiąc kwiecień mamy takie dziwne powiedzenie. Kwiecień plecień, bo przeplata trochę zimy, trochę lata. No i myślę, że jak patrzycie przez okno i będziemy przez cały kwiecień obserwować to, co się dzieje na zewnątrz z pogodą, to doskonale to powiedzenie zrozumiecie. Już teraz widzicie, na czym ono polega, bo mamy w tej chwili tak naprawdę zimową pogodę, prawda? Zobaczcie, mimo że w kalendarzu mamy kalendarzową wiosnę, prawda? Jest kalendarzowa wiosna, no to za oknem mamy zimę. Tak? Jak zrobi nam się cieplej, wyjdzie słoneczko, zacznie pięknie grzać, to będziemy mieć nadal kalendarzową wiosnę, ale za oknem będziemy mieć już trochę lato, prawda? No właśnie. I dlatego kwiecień, plecień, bo przeplata trochę zimy, trochę lata. Uwaga, spróbujcie to powiedzenie jeszcze raz powtórzyć. Dobrze? To przysłowie spróbujcie powtórzyć i będziemy próbowali policzyć, ile w nim jest wyrazów, ile jest słów. Ja powiem powoli, wy sobie policzcie, a za chwilę za mną powtórzcie, dobrze? Kwiecień, plecień, bo przeplata trochę zimy, trochę lata. Bardzo proszę, żebyście na kartce narysowali tyle kółek, ile to powiedzenie ma wyrazów. A starsze dzieci, które potrafią już pisać i pięknie zaznaczać liczby, cyfry, bardzo proszę, żeby oznaczyli to daną cyfrą, dobrze? Dobrze, moi drodzy, zmieńmy troszkę temat.
Ponieważ trochę się wrócimy do kart, do zadań, które mieliśmy przed świętami, bo wiecie, pani Kingi nie było, no tak nie do końca wszystko mamy zrobione, więc pani troszeczkę zmieni temat i wrócimy sobie do takiego tematu, który był właśnie przed świętami. Posłuchajcie jednego opowiadania, dobrze? Skupcie się na treści, żebyście jak najwięcej zapamiętali z tego opowiadania. Mysia jedzie na wieś. Mysia przyjechała w odwiedziny do kuzynów na wieś. Przez całe życie mieszkała w mieście, więc wszystko było tu dla niej dziwne. Pani Polna, mama jej kuzynów, powiedziała, że to nic nie szkodzi, bo jutro z samego rana oprowadzi ją po okolicy. Ale rano przywieźli ziarno i pani Polna musiała się nim zająć, więc przewodnikiem Mysi został jej kuzyn Mysiałek. Mysiałek trochę zazdrościł Mysi tego, że mieszka w mieście i że z wszystkich sił starał się pokazać, że na wsi jest o wiele ciekawiej. Przede wszystkim mamy własnego gospodarza, oznajmił. To taki pan, który stara się, żeby nam niczego nie brakowało. My też mamy własnego gospodarza, odparła Mysia. Jesteśmy z niego bardzo zadowoleni, bo zostawia na podłodze dużo smacznych okruszków. Nie sądzę, żeby wasz gospodarz był lepszy od naszego, powiedział Mysiałek z urazą. Zresztą zaraz zobaczysz, tylko się pospiesz, bo się spóźnimy. Przecież jest dopiero 5:00, zdziwiła się Mysia, która w domu nie wstawała o tej porze. Na wsi wszystko zaczyna się bardzo wcześnie. Powiadomił ją Mysiałek z ważną miną i oboje pobiegli na podwórko. A tam właśnie gospodarz szedł do chlewu z wiaderkiem, a gospodyni rzucała ziarno kurom. Widzisz, jak o nas dbają? Powiedział Mysiałek z dumą. Zostawiają dla nas jedzenie na podwórku i w chlewie, żebyśmy zawsze mieli jakąś przekąskę. Szkoda tylko, że te kury i świnki częstują się bez pozwolenia. A to nie jest jedzenie dla kur i świń? Zdziwiła się Mysia. No, nie wiem, skąd ci to przyszło w ogóle do głowy. Prychnął Mysiałek i dodał. A teraz biegiem! I oboje pobiegli do obory, gdzie stało bardzo dużo krów. Wszystkie były zniecierpliwione i mówiły, że najwyższy czas, żeby je wydojono. Mysia pomyślała, że dojenie tylu krów potrwa bardzo długo, ale gospodarz przyniósł dziwne urządzenie, przez które mleko popłynęło prosto z krowich dujek do zbiornika. Widzisz? Spytał zadowolony Mysiałek. To dojarka. Gospodarz robi to dla nas. Bardzo lubię mleko i śmietanę. Będą na śniadaniu, więc chodź szybko.
I Mysia pobiegła za Mysiałkiem do domu. Rzeczywiście na śniadanie podano świeże mleko i śmietanę oraz wiele innych smakołyków. Dlaczego? Dlatego nie zdążyli zobaczyć, jak gospodarz wyrzuca z obory starą ściółkę i wymienia ją na nową. Ale Mysiałek zapewnił, że to dla niego, bo to on bardzo lubi odwiedzać krowy i bardzo lubi tarzać się w czystej słomie. No a przy okazji krowy także się ucieszą, że mają w oborze przyjemnie. Po powrocie z obory gospodarz zaczął szukać kluczyków do traktora. Oho! Zawołał Mysiałek. Wspaniale się składa, gospodarz zawiezie nas na pole. I oboje popędzili na podwórko, gdzie stał stary traktor z doczepioną do niego broną. Mysia i Mysiałek przycupnęli na niej i pojechali na wycieczkę na pole, gdzie gospodarz jeździł traktorem tam i z powrotem, a brona robiła w ziemi głębokie bruzdy. To też dla nas? Spytała Mysia. Oczywiście, odparł Mysiałek. Ja bardzo lubię jeździć ciągnikiem. A po co są te bruzdy w ziemi? Zamyślił się Mysiałek. Może to korytarz dla mnie do biegania, może labirynt? Więc oboje zeskoczyli z brony i zaczęli się bawić w wyścigi na polu. Tak się rozbawili, że nie zauważyli, jak gospodarz zawraca i jedzie do domu. Dopiero po jakimś czasie Mysiałek poczuł, że burczy mu w brzuszku. Ojej, zmartwił się, gospodarz nie zauważył, że nas nie ma. Co teraz będzie? Przestraszyła się Mysia. Mysiałek spojrzał na słońce. O tej porze gospodarz je obiad, powiedział ze smutkiem. Na pewno bardzo smaczny. Wracamy do domu? Spytała Mysia. Ale zanim coś postanowili, usłyszeli warkot traktora. Gospodarz wraca, ucieszył się Mysiałek. Chyba się zorientował, że nas zgubił. Tym razem za traktorem jechała dziwna maszyna, z której wypadały ziarenka, lądując dokładnie w bruzdach, które gospodarz niedawno wyorał w polu. Widzisz, przywiózł nam obiad, zawołał Mysiałek. To nie jest obiad, rozległ się głos za ich plecami. Oboje odwrócili się i zobaczyli mamę Mysiałka, która przyjechała na siewniku. Obiad czeka na was w domu, a to są nasiona, z których wyrosną plony. A ja bardzo lubię jeść te plony, więc gospodarz robi to dla mnie, upierał się Mysiałek. I wszyscy wrócili do domu pieszo, bo pani Polna powiedziała, że nie można wszędzie jeździć traktorem. Trzeba się też trochę ruszać.
Do końca dnia Mysia nie miała ani chwili, żeby się ponudzić. Bawiła się z kurami, kaczkami i gąskami, poszła razem z Mysiakiem porozmawiać ze świnkami, a kiedy gospodarz wrócił wieczorem z pola i znowu przyniósł krowom paszę i je wydoił, Mysia stała obok i przyglądała się wszystkiemu z ogromnym zainteresowaniem. A gdy wróciła do własnego domu, o wszystkim opowiedziała rodzicom. Mysiałek ma wielkie szczęście, bo jego gospodarz bardzo o niego dba. Robi mu korytarze do biegania po polu, rzuca ziarenka i specjalnie dla niego doi krowy. Rodzice spojrzeli na siebie. To chyba nie tak, Mysiu, powiedziała mama. Taki gospodarz musi codziennie dbać o pole i zwierzęta, bo na tym polega jego praca. No właśnie o tym mówię, odparła Mysia. Gospodarz bardzo dba o Mysiałka. Zbudował mu dom, chlew, oborę i kupił traktor, żeby wozić Mysiałka na pole. Musimy się przeprowadzić na wieś. No, moi drodzy, takie trochę śmieszne to opowiadanie, prawda? Powiedzcie mi, kto był bohaterem w opowiadaniu? Kto przyjechał na wieś? Przyjechała Mysia, tak? Kto Mysię oprowadzał po całym gospodarstwie? Jej kuzyn. A czy potraficie sobie przypomnieć po kolei od samego rana, co działo się w gospodarstwie, na które przyjechała Mysia? Pamiętacie, co było rano? Rano, bardzo wcześnie, o 5 rano musiały myszki wstać i wybiec na podwórko. Co tam się działo? Gospodarz i gospodyni tak, zaczęli karmić zwierzęta. Co takiego ciekawego opowiadał Mysi Myszałek, jej kuzyn? Mówił, że to wszystko, co dzieje się w zagrodzie, to wszystko, co dzieje się w gospodarstwie, gospodarz robi właśnie dla niego i dla myszek, które tam mieszkają w domu. Pamiętacie, co robił jeszcze gospodarz oprócz karmienia zwierząt? Jakie były zwierzęta w tym opowiadaniu, pamiętacie? Były kury, kaczki, gęsi, świnie i jeszcze w oborze były krowy, tak. A czy pamiętacie, jak nazywał się przyrząd, którym dojono krowy? Kto zapamiętał?
To dojarka, tak, żeby gospodarz nie miał tak męczącej pracy, bo tam było wiele krów, to wystarczy, że założył krowom tak zwaną dojarkę i ta dojarka, czyli taka maszyna, która potrafi wyciągać mleko, właśnie te krowy doiła i dzięki temu było pyszne mleko, prawda? Mysiałek też twierdził, że to mleko było specjalnie dla nich podojone. Co wydarzyło się później? Gdzie pojechał gospodarz? Gospodarz wyjechał na orkę, czyli na pole, żeby najpierw porządnie zaorać to pole. Zaorać, czyli miał taki specjalny przyrząd, tak zwaną właśnie orkę, do tego, żeby zrobiła specjalne wgłębienia w ziemi. Jak zrobi się taka piękniejsza pogoda, bardziej ciepło, to myślę, że niektórzy rolnicy, których tutaj mamy w Białce, też będą tak robić, ponieważ jeszcze się zdarza, że my możemy to na wsi zaobserwować. Wiecie, dawniej, jak jeszcze Was nie było na świecie, pani Kinga była dużo, dużo młodsza, to w zasadzie w każdym domu mieszkał taki gospodarz, który miał krowy, który hodował świnie i który czekał tylko, aż przyjdzie wiosenne ciepłe słońce, by móc na polu posiać ziarna, które później rosły, owocowały i mógł później na jesień zbierać, w zasadzie późnym latem zbierać z niego plony. Moi drodzy, teraz rzadki to widok, no niestety rzadko widujemy traktory, rzadko widujemy ciągniki i rzadko widujemy urządzenia, którymi rolnicy właśnie uprawiają pole. Natomiast jeżeli ktoś z Was w domu ma, ja wiem, że my mamy takie dzieci, których rodzice mają i zwierzęta, i pole, na którym sieją różne ziarna, więc możecie, moi drodzy, po przyjściu do szkoły nam opowiedzieć, jak to się odbywa u Was w domu, u Was w gospodarstwie. Natomiast w tej chwili bardzo bym chciała, żebyście na podstawie tego opowiadania odtworzyli nam i narysowali po kolei, jak wygląda dzień gospodarza. Dzień, który na pewno jest bardzo pracowity, ponieważ gospodarze muszą bardzo wcześnie rano wstawać i mają bardzo dużo pracy na roli. Natomiast myślę, że warto tutaj przypomnieć sobie, co było w opowiadaniu, co działo się z Mysią, co działo się z jej kuzynem i co na końcu powiedzieli rodzice Mysi, kiedy wróciła do miasta, bo Mysia to była myszka, która mieszkała w mieście. Ona nie znała takiego życia wiejskiego, na które została zaproszona, do którego została zaproszona, prawda?
Moi drodzy, dobrze, dzisiaj waszym zadaniem będzie narysować, jak wygląda dzień takiego rolnika. Czyli rysujemy, że bardzo wcześnie wstaje, idzie do obory, musi posprzątać krowom, musi posprzątać świniom, żeby miały czysto, prawda? Musi podoić krowy, żeby było świeże mleczko, musi nakarmić wszystkie kury, wszystkie kaczki, gąski, cały drób, który ma w gospodarstwie. A potem zaczyna się praca na roli. Kto potrafi, może narysować traktor, jak jedzie w pole. Ja wiem, że mamy chłopaków, którzy świetnie traktory rysują. Dziewczyny, jak nie potrafią narysować, moi drodzy, to mogą na przykład narysować, jak karmią kurki. Spróbujcie narysować, jak wygląda taka praca rolnika. Jeżeli nie potraficie odtworzyć po kolei wszystkich wydarzeń, to niech każdy z Was wybierze sobie chociaż to jedno, które najbardziej zapamiętał z tego opowiadania i narysuje takie wydarzenie, które według niego jest dla niego najfajniejsze, najciekawsze, dobrze? To będzie zadanie na dzisiaj. A co do kart pracy, moi drodzy, ja widziałam, że niektórzy już mieli pouzupełniane te strony, ale jeżeli ktoś nie ma, to bardzo bym prosiła, żebyście w książeczkach z trójeczką otworzyli sobie na stronie 44 i uzupełnili tą kartę pracy. Strona 44 i strona 45. Tutaj jest wiejskie podwórko i bardzo Was proszę, żebyście te dwie karty zrobili. Chyba że ktoś już ma akurat te karty zrobione, no to wtedy już nie musi tego robić. Moi drodzy, być może zdarzyło się tak, że robiliście to wtedy, kiedy Pani nie było, więc jest to tylko informacja dla tych dzieci, które nie mają uzupełnionych tych kart. I drugą moją propozycją, oczywiście o ile nie macie też tego zrobionego, zobaczcie, otwieramy książeczkę z budzikiem, czyli naszą matematyczną i spróbujemy zrobić sobie na stronie 55 to zadanie. Widać? Strona 55 i strona 56. Nie jesteśmy dzisiaj w szkole. Widziałam, że to zadanie niektóre dzieci miały zrobione, ale jeżeli ktoś nie ma, to bardzo proszę, żeby sobie zrobił, dobrze? Dzisiaj jesteśmy u mnie w domu, Pani Was dzisiaj do domu zaprosiła. Mam nadzieję, że następnym razem będziemy się widzieć w szkole, a w ogóle to mam nadzieję, że to już jest ostatni tydzień, kiedy się nie widzimy tak na żywo, kiedy sobie nie możemy piątki przybić i kiedy nie możemy razem pośpiewać, potańczyć i pobawić się wspólnie w sali. Tego życzę sobie, tego życzę Wam, żebyśmy się jak najszybciej, moi drodzy, spotkali.
Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że zrozumieliście to, o co Was prosiłam. Moi drodzy, kończymy. Życzę Wam pogodnego, wspaniałego dnia i do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam moje dzieciaki i kameleony, i mróweczki. Całusek dla wszystkich.